Witam serdecznie. Tu Wasza Ania, szeptucha, która ważne rzeczy szepcze Wam do ucha. A dzisiaj filmik, nie czytanie kart tarota. Chciałabym Wam opowiedzieć, jak czytam karty tarota, jak wyglądała moja podróż z energiami, z połączeniem z moją duszą, z moim wyższym ja. I tak naprawdę moja podróż zaczęła się od urodzenia. Jeszcze jak byłam maleńkim niemowlęciem, mój anioł stróż bardzo nade mną czuwał. Jak byłam małym dzieckiem, pamiętam dość wczesne dzieciństwo. Jak byłam małym dzieckiem, byłam otoczona magią i ta magia była we mnie. Ja się śmieję, że częściowo rusałki mnie wychowały. Jakieś istoty, które jako dziecko widziałam, rozmawiałam z nimi, miałam z nimi kontakt. Wróżby i wróżenie ludziom też przyszło bardzo wcześnie. Miałam około 15 lat, kiedy po prostu wzięłam karty i zaczęłam ludziom wróżyć i okazało się, że wszystko się sprawdza, że te przekazy choćby w trakcie układania, że te przekazy są precyzyjne, że dają bardzo dokładną odpowiedź. I rzeczywiście przez długi czas skupiałam się na pracy z, w cudzysłowie, przepowiadaniem przyszłości. Nagram jeszcze taki filmik, mam w planach, jak widzę energię i widzę karty tarota, ale muszę się zastanowić, jak to najlepiej Wam opowiedzieć. Natomiast ewoluowało moje czytanie kart na czytanie bardziej energetyczne, kompleksowe, nie tylko i wyłącznie oparte na typowym znaczeniu kart, archetypach, bo to jest ten pierwszy poziom, na którym znam karty, czytam karty, mam ogólne znaczenie. To jest taki przekaz kart na poziomie takiej zbiorowej świadomości, tego takiego my. Każda karta niesie ze sobą określoną energię, którą tarocista, w tym ja, odczytuję.
A z buław to energia nowych początków. As denarów to tworzenie nowych początków i tak dalej, i tak dalej. No, każda karta tarota ma bardzo wielką ilość znaczeń na bardzo wielu poziomach. I to jest ten taki podstawowy, korowy sposób, w jaki odbieram karty tarota. Zapraszam do obserwowania, subskrybowania, bo planuję również, może w tym roku jeszcze mi się nie uda, ale może w przyszłym roku zrobić taki kurs tarota dzielący się na części i tą pierwszą częścią będzie właśnie podstawowe znaczenie kart tarota, sposoby używania kart tarota, w jaki sposób wybrać swoją pierwszą talię, z iloma taliami na przykład ja pracuję, przegląd talii, które mam w swoim zasobie i ciągle dokupuję. <laughs> Ciągle mam potrzebę wejścia w kolejny poziom przekazu energetycznego każdej z talii. I to jest ta baza, dzięki której czytam karty tarota. Tak bym to nazwała, że jest to taki przekaz archetypiczny. I to jest ten pierwszy podstawowy kanał, który mnóstwo osób korzystających z kart tarota na tym się zatrzymuje. I to jest bardzo okej, nie trzeba wychodzić głębiej. Natomiast drugim kanałem, którym tak naprawdę jest moim podstawowym kluczem do czytania kart tarota i sobie, i innym osobom, jest taki przekaz energetyczny, który ja otrzymuję. I jakby ten podstawowy kanał właśnie tego przekazu energetycznego w moim przypadku jest wiodący. Każda z kart ma, tak jak wspomniałam wcześniej, mnóstwo warstw przekazu. Może w różnych kontekstach, w zależności od pytania, w zależności od kart sąsiadujących, oznaczać zupełnie coś innego. I ja w momencie, kiedy wchodzę w taki stan medytacyjny, kiedy czytam karty tarota, wówczas ten przekaz energetyczny, widzę karty i wyłapuję te znaczenia, tak jakby z tych nitek wielu znaczeń wszystkich kart, które mam w rozkładzie, wybieram poszczególne nitki i plotę z nich taki kilim tego przekazu, który ma być dany Osobie bądź osobom, które słuchają takiego przekazu. I trzeci przekaz to jest przekaz, który stosunkowo niedawno, kilka lat temu do mnie stał się mi dostępny. To jest przekaz słowny, tak go nazwę, kiedy karty do mnie śpiewają. I to pojawia mi się w części szczególnie takich mocno energetycznych przekazów, gdzie słyszę słowa bądź widzę taki film. On czasem ma słowa, czasem jest niemy. To tutaj ten przekaz słowny nie zawsze jest tylko słowami, ale bardzo to słyszę jako takie śpiewanie energii do danego odczytu. I bardzo często, kiedy mam ten przekaz słowny, dodatkowo uruchamia mi się ciało. Przy uruchomieniu ciała to są bardzo różne reakcje, bardzo dziwne reakcje. Robi mi się nagle zimno, robi mi się nagle gorąco, dostaję gęsiej skórki, zatykają mi się uszy, zaczynam kichać, zaczynam chrypieć, zaczynam kaszleć, zaczyna mi burczeć w brzuchu, czasem mi się odbija i czuję jakieś ewidentne odczucia z ciała, bardzo często poza przekazem z kart. Kiedyś miałam takie czytanie prywatne dotyczące sytuacji miłosnej, jakiejś tam kłótni w relacji romantycznej i położyłam karty i te karty były stosunkowo dobre, takie na przyszłość, przyszłościowe. Natomiast w którymś momencie, kładąc te karty, odczułam taki ból w sercu, taki ścisk w sercu, taki, no, serce mi krwawiło na poziomie takim odczucia fizycznego. I widzę karty i nie czuję kompletnie żadnego powodu, dla którego miałoby tak być. No i przetasowałam kolejną talię i mówię, muszę sprawdzić to, co czuję w swoim ciele. No i wyszła dziesiątka mieczy, czyli energia, właśnie dostałam gęsią skórę, jaki to był taki, no bardzo duża energia, gdzie po prostu ta osoba, której stawiałam karty, no cierpiała w sposób totalny, bała się, że tak bardzo to nieporozumienie w ich relacji, no że już koniec, że nie będzie przyszłości. No cierpienie się skończyło, wszystko zgodnie tak jak karty przepowiedziały.
Porozmawiali, wybaczyli sobie i są ze sobą bardzo szczęśliwi. Więc tak naprawdę w ten sposób odczytuję karty tarota, również w czytaniach ogólnych, nie tylko w czytaniach indywidualnych. Oczywiście w czytaniu indywidualnym te przekazy są bardziej precyzyjne, bardziej rezonujące z osobą, która tego przekazu słucha. Przy przekazach ogólnych, no tutaj mogą być, powiedzmy, ten poziom rezonowania zwykle jest na poziomie 80-95%, choć zdarza się, że czytanie ogólne dla niektórych osób jest takie 1 do 1, tak jakby indywidualne. Natomiast jakby te poziomy przekazów kart dają tą taką przestrzeń, że te moje czytania, nie nazwałabym tego tarotem wyłącznie intuicyjnym. Nie działam tylko z przekazu energetycznego czy tego przekazu słownego, ale opieram się na tym archetypicznym przekazie, tym podstawowym i pogłębionym znaczeniu kart, ale takim w tej przestrzeni ogólnej. I bym powiedziała, że to jest taki przekaz holistyczny, bo obejmuje te różne warstwy, te różne energie dotyczące przyszłości, stanu obecnego, jakiegoś przewidywania, jak dany wybór wpłynie na nasze życie. A moi drodzy, jeżeli chcielibyście więcej tego typu treści, zostawcie proszę łapkę w górę, żebym widziała, że takie filmy Was interesują. Jeżeli macie jakieś pomysły bądź jakieś pytania dotyczące kart tarota, bądź tego, w jaki sposób ja odczytuję energię, bądź pracuję energetycznie, bo nie jestem tylko tarocistką, to zapraszam albo do sekcji komentarzy, albo do kontaktu mailowego. I życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego. Niech się darzy, niech się szczęści i niech światło zawsze będzie z Wami. Dziękuję.